Nie, na tym, na Xbox coś tam.
Ja używam GeForce'a, rybarkę. Nie, czwarte miejsce to na, na, na mnie spoko.
Ja jeszcze Adrian czasu nie zrobił.
O, o, ale ty, jaka, ja, ale kontrolowałem teraz, jestem siebie dumny. Tam, gdzie ty, wy- tam, gdzie ty się rozbiłeś, Roba. No, tam, ale nie nagrywam niestety. No, ale kontra była. No. Błąd, wielbłąd. Aj, no, to jest dobre. Ale ja na zużytych jadę.
Już tak Adrian jedzie.
Miałem kalk zmienić. Ech.
Kurczę, siedemdziesiąt straty do Alona.
No okej, mam tu.
Pierwszy sektor Adrian prawie najszybciej.
O. Okej, czyli to jest dużo do... Dużo do poprawy. Aj, straciłem.
Drugi sektor pojechał praktycznie tak samo jak ja. A pierwsze miejsce raczej nie starczy.
To? Dzięki, Lopez.
A jednak.
Starczyło. Ale pięć.
O, dobra. A, dobra. Box, box.
Bo jak miałeś taką szansę, żeby go skasować.
Dogrzać i
U.
Jaki czas on zrobił?
Co to za jakiś Astra?
jeden, dziewiętnaście, jeden.
Dwie, dwie, dwie.
Dobra.
Puści mnie, dobra, dzięki Lopez jak coś.
Wyjeżdżamy.
A ty mnie puścisz w tym McLarenie?
Muszę to przepuszczać, to nie fair.
Dobra.
I...
Adrian, okej, dobra.
Ty, ciekawe czy ja... Nie no, no też.
Kaczka, ty mm, puścisz mnie? A czy to Zomek?
Oho, żółta flaga, Zomek.
Dobra.
Dobra, jedziemy.
One more lap. One more lap. Ale to zaraz, to jeszcze z jakieś dwadzieścia sekund.
O nie, ktoś wyjeżdża przed nami, Adrian.
Jaki dekl wyjeżdża teraz?
A no on. No i...
Jaki?
No już kółko do, do zepsute już. To się nadaje na zgłoszenie jak nic.
No ja widziałem.
No tak, ale on ten... Zepsuł mi kółko pomiarowe niestety. Co może ten, zobaczę jak to wygląda. Ale zepsuł mi ewidentnie, no. Aha, jeszcze jeszcze rozbił na skali. <laughs> Jaki kasztan.
Wiesz, że on to specjalnie zrobił, co nie?
Mm.
Jezu, ja takie dobre kółko zacząłem.
Ajej, dobra.
Prze przebiłbym go, no.
Uuu.
Brawo, Adrian.
Przebiłbym go.
Powitajcie nowego mistrza.
A, jeszcze Lopez mnie widział, kurde.
Ciekawe, czy zrozumieją. Ja zrobiłem.
Zrobiłeś?
Zrobiłem.
Ja zrobiłem znowu.
Myślałem, Tomek, że będę stał. No,
Dobra, czemu we mnie wjechałeś?
Pierdolę.
no jakby, nie wiem.
Dobra, nic mi...
No jak?
Roba, ale ty tak atakowałeś jak głupek, że wiesz, no.
Ja jadę prosto i ktoś nagle mnie obraca. No to...
Co byś tak zrobili na z tyłu?
Bo ty szmato!
Kto we mnie wjechał teraz?
Ojej, ojej, kto...
Kto we mnie wjechał teraz?
Kto to zrobił?
O.
Oj, u...
Oj, sorry Kuba, sorry Kuba.
A.
Ja pierdolę.
Ła.
Dlaczego ten geniusz nie musi atakować zamiast odpuścić?
Ja. A.
Ej! Za co te pięć sekund dostałem?
No ja mówię o tym cymbale w Red Bullu.
Sorry.
E!
No,
Co się tam z tyłu stało?
Kolego!
Jeszcze. Aha. Dobra.
no nie, dostałem znowu pięć sekund za rzekomą kolizję, no.
Spoko. Ja też.
Idź ta. No najgorsze jest to, że nie
O Jezu, ja muszę jechać.
Żałuję, że mi
odwołamy.
Dobra, to ja na kolejny wyjdę.
klipy nie działają, bo sklipowałbym ten start.
Tak klipuję.
Tak, frajerki objechałem.
Najgorsze jest to, że się nie od... Najgorsze jest to, że się nie odwołamy się od tego, bo na pit stopie od, od ten kara zostanie odjęta.
No.
No nie odwołasz się, bo będziesz do pitu zjeżdżał, więc ci zniknie ta kara.
No właśnie o tym mówię. No właśnie o tym mówię.
No to się nie odwołasz.
No właśnie.
Eee, ale gówno.
O kurde.
Wiedziałem, że za ten, że źle wjechałem w tą, ten zakręt, jak już wjeżdżałem w niego to.
Dobra. Oj, Kamzas!
O! Wyłączone R miałem.
Kamzas, sorry. Kamzas, sorry. Jeśli on jest.
O kurwo.
Dobra, skrzydło całe, dobra.
Mam ostatni.
Aha, jeszcze karę. Nie, dobra, dobra, nie, to ta gra jest.
Cześć, kaczka.
Jeszcze kolejną karę dostałem. Ja pierdolę.
Ok.
Dobra, jeszcze
Ej.
Tylko że już zmieniłem.
piątkę trzeba odbyć. A mogę od razu dziesięć odbyć? Nie, nie mogę. Dobra.
Oj, kaczka!
Metit hard?
No kaczka, ten powrót.
Kaczka!
No bo te pięć sekund dostałeś zliczyłeś przez to, że w ciebie wjechałem.
Ja ciebie nie wypchnąłem, jak coś.
Nie mówcie, że mi neta wywaliło.
Nie, jesteś w sesji.
Nie. A mnie nie wywaliło?
Też jesteś w sesji.
Aha, no to nie wiem.
Ja do boksu zjeżdżam, nie mam skrzydła.
I który jesteś?
To nie wiem.
Aha.
Ja to
O,
O.
normalnie wyprzedziłem siebie.
szaleją.
O, Misio walczy z tym, z z tym.
Pamiętaj, że mafiozo nie jest twoim szefem.
O, o!
O, o, i Robek.
Ja wjeżdżam z boksu! Więc... Ciekawe jakby było okolice, to ciekawe czy byłoby wina, bo ja wjeżdżam z boksu dopiero.
Ej, ja się nie muszę tutaj w limitach trzymać.
O!
No.
Eee, Racing Point, Racing Point.
O, widzę.
Racing Point.
Lopez! Lopez czy ktoś inny?
Trebuch.
A, Trebuch jeszcze, zapomniałem o Trebuchu.
Nie będę.
No to jest za linia wyścigowa.
Co?
Fajna linia wyścigowa, naprawdę, podoba mi się.
O!
Dzięki.
Oho, Meti... o, Metita...
O, a kto, co to jest? A co to za bolid?
Co to się pojawił? Misio! E, pozwólcie, że ja, pozwólcie, że ja sobie was wyprzedzę.
A co to? Aha, to ten. O ja pier... Groba, oglądaj z mojej perspektywy.
O kurde!
Oj, Robek.
Oj, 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 oj. Dobra, to ja zaczekam.
Oj, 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 troszeczkę pościnałeś sobie.
No, ale przynajmniej, e, dość trudno, dobra. Mam nadzieję, że nie dostanę, nie dostanę kary. O, no i dobrze. Ale nie chciałem tak na szybko, bo bym może dostał te dziesięć czy tam pięć sekund kary.
Oj!
Żółta flaga to tu przede mną. O kurde.
To za trebu!
Ale dziwnie poleciał. Dziwnie poleciałeś, Mati.
Uważaj, Kuba, uważaj. O kurde, tutaj teraz Trebuch poleciał.
Aha. O kurde. Trebuch, trebuch, trebuch.
Ale lecą, ale tu lecą chłopaki.
Yellow.
Kaczka i jego marzenia O P dwa.
Ja i moje marzenia o normalnym wyścigu bez zatrzymywania się.
Git, złapałem się w D R S.
O, nie wyszedł ten zakręt teraz. Oj, oj, oj.
O, widzę, widzę.
Brawo, Dominik.
No, szkoda tylko, że mu lampka świeci.
Taka lampka. O.
No to z energią, R S-em.
O. Tak.
trzy i trzy.
Dobra. Czas troszkę przeoszczędzić. No, safety car by ten by uratował.
I teraz robicie powtórkę z Baku osiemnaście.
No właśnie.
Kurde.
Uuu.
Znów mi ucieka, kurde. Oj, oj, oj.
Oj, oj, oj.
Nic mi nie jest na szczęście.
Widzę, widzę.
Wydaje mi się, Dominik, że jestem szybszy od ciebie w zakrętach.
Oj, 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 co to było? Halo.
Kaczka, kiedy zjeżdżasz?
Co?
Kiedy zjeżdżasz?
Teraz.
Aha.
<clears throat> Ale też możesz, jesteśmy daleko, nie powinno cię to opóźnić.
No dobra.
Miałem taki plan, ale jak zobaczyłem, że zjeżdża, to...
Spokojnie, spokojnie.
Mam jednak D R S. Jednak, jednak D R S zyskałem.
Panie.
Oj, kto to poleciał?
O! Na softy, na softy sobie przejdę. Ale będę...
Wynik.
Nie podcięte.
Nie, musiałem was dogonić do tego D R S-u.
Tak mi się tragicznie.
Licząc tego, że numer mi ukradli, jest fajna.
Nie, chyba tyle to nie wytrzymałem.
No to z D R S.
Ile kurde ja... Nie, nie wyjadę przed nim. To jest... Maybe safety car?
A ile dajesz?
Eee, A co? Nie no, ty... Nie no. Czekaj, trzy razy... Nie, nie ma chuja.
Oho, na Ascari ktoś poleciał.
Nie ma chuja. Trebuch, trebuch.
No czemu S C K nie ma, no?
Ale kurde. O, la. Mi wypieprzyło teraz. Nie, bo ja nie chcę zdublowane być.
Głupie to, że kar nie można odbić w picie.
Jakich?
No pięć sekund.
Przecież piątkę możesz odbić.
Nie możesz.
Nie. Aha.
Gdybym mógł, to bym odbył chyba, nie?
No to...
Możesz, ale na następnym wjeździe.
Można, tylko nie od razu, jak ją dostaniesz.
Na następnym zjeździe możesz.
Aha.
Jak dostajesz za przekroczenie.
No.
Pojebane.
Nie no, właśnie to jest git w sumie.
No jak...
Lepsze to niż y, ten y, drive-thru.
Dosłownie.
No.
Dobra, trzy kółka i już mi się nie, nie wiem, nie mogę jechać na tych oponach.
Ja się zaczynam uciekać od ciebie, Kuba.
Nie no.
Wiem, wiem, no bo moje medy już są, powiem ci, straszne.
Kansas to musi być zamordowany za to zostawienie bota.
No zau-, zauważyłem już. Od poprzedniego kółka już to widać.
No to jest wyścigu, ja.
No już.
Ile do was straciłem przez tego bota? Mm. No ja pier... Zaraz.
Robo, ile trwa drugi sektor?
Około czterdzieści sekund. trzydzieści.
A pit? Ile trwa?
dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć.
Zależy, czy nie masz uszkodzonego skrzydła.
Nie, nie mam.
I czy nie masz kary?
Mam karę.
Ale pięć sekund?
No.
No to właśnie. Aha, mi tutaj...
No, to jest...
Mam, mam polecenie zjechać do boksu. Nie chcę mi się zjeżdżać.
No ty nie musisz, ja muszę.
Znów nie wyszło mi wejście na jeden.
Nie, bo nie dojadę na tych oponach. Nie ma chuja. A i tak ładny stint.
No ładnie.
Mam siedemnaście kół. Nie, bo jeszcze na pierwszym rozbiłem. Aha, no dobra, no wiem, dobra, dobra, sorry. Dobra, wiem, o co ci chodzi. Nie, dobra, to nie ma sensu.
No już. A nie, to jest Trebuch znowu.
Dobra, dobra. No, trzeba było wtedy pitować. Dobra, próbuję.
To jest znowu, to jest znowu, to jest znowu Trebuch przede mną.
No, widzę.
Znowu.
Nie słyszę.
No. Dobra, jedno kółko podśniemy. No, liczyłem go.
Zależy komu.
Ta?
Bez samochodu bezpieczeństwa.
Spoko. Jak Lopez wbije, to sobie zobaczycie.
No, safety car by oddał, nawet mi.
Kurwa, my walczymy od kurwa. Nie wiem ile kółek, piętnaście kółek już walczymy.
No ja...
Lopez jest.
Mi tam jak?
Czyli ja mogę mieć... Czyli mogę mieć jeszcze siódme miejsce tak naprawdę. No osiem i pół sekundy tracę do Juana. Ja w ogóle mam
O, dzięki mi się za D R S.
sześćdziesiąt procent lewa strona, a druga strona czterdzieści pięć przecinek jeden procent zużycie.
No weź się ktoś rozwal. Znec... E.
Najlepiej misio.
Ja życie jak się roz...
A człowieku, Blue Flags.
To, to Trebuch znowu chyba zjechał do boksu.
Znaczy bot. Wybuch.
Ale jest w boksie. A mnie zaraz będą dublować.
O, widzisz?
Czy ty mi się dobrze czujesz? Nie, to idzie do zgłoszenia już. A, na Apex się przede mnie przeniknął. No ja pierdolę. Miałem nikogo nie zgłaszać.
To nie zgłoszę.
Najlepsze to, że ta gra jest tak zlagowana, że dopiero teraz wyświeciłam bl- blue flagi.
O kurde.
Jest przede mną.
Co? Przerwa. No co przerwa? Możesz skończyć. No. Prowadź co do Ok.
Wy wiecie, jesteśmy kolegami z Timo, więc...
Jak już skończysz? No nie.
No, to, to więc, powtórka z Baku.
<laughs>
Mi to tam pasuje, wiecie. Ferrari was raczej wtedy nie wyprzedzi.
Ej, dobra. Roba, oblicz mi ile jest kółek do końca. Kurwa.
Ty mogłeś mu to lepiej powiedzieć, nie wiem, jakieś osiem razy trzy, dwadzieścia siedem czy coś.
Pierwiastek z dziewięciu.
O!
No jak za takie coś mam karę, no.
E, dwa silnia. Znaczy trzy silnia.
Pierwiastek, pierwiastek trzeciego stopnia z dwudziestu siedmiu.
Trzeci.
O.
Nasz jest.
dziewięć od sześć do zera.
Robo, ile jest? Na którym kółku są liderzy?
dziewięć od sześć do zera razy jeden.
Robo?
Patrz, dwadzieścia cztery piąty.
Sigmy są na dwudziestym czwartym. Zaraz na dwudziestym piątym.
Dobra. Jest czwarte, czyli...
Przynajmniej jakieś punkty będę miał na szczęście.
No, jeszcze jedno kółko. Dobra. Dobra.
Ciekawe, czy zdążą mnie zdublować.
Zdążymy. A kto mówi? A. Myślałem, że Dominik. Tak. No nie wiem.
On ma mikrofon?
On jest gejem.
Ja go słyszę.
Ja na przykład nie wiedziałem, że on tutaj jest.
<laughs>
Chujowy wyścig.
No właśnie.
Dzięki, dwudziesty piąty lap. Nie ma Dominik.
Zobaczmy, mogę dowiedzieć się po wyścigu, nie?
Jeszcze hardy poddają. siedemdziesiąt cztery procent lewa przednia.
Którym zjechałeś?
O Jezu. To cen, cokolwiek jest za darmo, to uczciwie.
Oj, misio, oj!
Za darmo to uczciwa cena.
Dokładnie.
Dobra, zaraz będziemy palić.
Chcesz mi za darmo sprzedać stówę?
Ojej.
Dobra. trzydzieści dwie sekundy do was tracę. S do zrobienia?
Anon, ty zjechałeś po F L-a mając F L-a?
Tak.
A, bo ja mam coś karę. A.
To ci nie pasuje?
No tak, ja mam coś karę. Dobra.
No logiczne, bo ktoś mógł go poprawić z tyłu, więc też bym tak zrobił, gdybym uznał, że nie ma.
Dawaj złomek.
Nie no, po prostu chciałem zmiażdżyć wszystkich.
Czy on mnie wyjebał? Czy on mnie wyjebał na D R S? Ale cwe.
Ej, ej, Dominik, słyszysz mnie? Dominik. Dominik.
O!
Słyszysz mnie? Dawaj raz wjedziemy na metę. Nie, nie słyszę.
Czekajcie, dajcie mi do, do rozpocząć ostatnie kółko, poczekajcie.
Dobra, kolejna. Dobra, ja idę.
Zaczekajcie na mnie, wjadę z wami.
Tutaj.
Nie, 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 dobra, zdążę. Nie będę zdublowany, całe szczęście.
Robo, oglądaj to, co ten, to co, na, to, co z tyłu jest.
Co?
Znowu poleciał trebuch pewnie.
To co?
Czyli mojego F L-a.
Adrian, coś ty zrobił?
Brawo, Dominik. Dobra współpraca.
Kurwa!
Bardzo dobra.
Ja pierdolę, win w końcu. Kurwa.
Aj! Za daleko.
jeden dwa dla Red Bulla.
Ale patrz. Ja mam karę, mam niestety.
A, no jeszcze zgarnia najszybsze okrążenie.
No i ty się, Kaczka, mogłeś rozbić, a ja nie. To jest scam. To jest, to jest scam. No ja też. Złomek, dawaj, robisz to samo.
Co za śmiecił z Lopeza, zahamował mi przed D R S-em, no.
Dawaj, złomek, rozbij się, rozbij się za metą, znaczy możesz też przed.
Jaki śmieciu z ciebie. Zgłaszam go za, za to, że mnie wypchnął. Za to, że kurwa mi D R S zabrał. Tak to bym go nie zgłosił.
Adrian, grande
Ale
osiemdziesiąt trzy procent lewy, lewa strona opony.
strategia.
No. Kaczka, możesz mi powiedzieć, jak ty to zrobiłeś, że straciłeś pięć sekund na jednym okrążeniu do mnie?
Dobra.
Aj!
Nie wkurwiaj mnie.
Nie, ale serio.
Dogrzewało opony.
Nie wkurwiaj mnie, ale.
No nie mamy trzech Polaków na podium, sorry.
Dobra, wyścig odbębniony.
Jedna osoba jest jeszcze skośna.
Ładny, ładny.
No, no właśnie.
Ajajaj.
No słyszałem.
Trebuch cztery, <laughs> cztery razy zdublowany.
Ale go zgłaszam w tym momencie. Dwa razy go zgłaszam Lopeza. W tym momencie. Za to, że mi zahamował przed D R S-em, przed detekcją. Ale...
Ty chuju zagrzybiały.
O, trzy levele weszły w S.
Gramy w jakiegoś Naked Meme albo coś?
Ej, ej.
O.
Nie wiem, czy mi się chce. Nie.
No, życie.
Ale jestem od ciebie.